Dobra, zaczynamy vloga kolejnego. Kurwa. Nagrywamy z dzisiaj. Jutro nie wychodzimy, w poniedziałek coś chyba nagramy.
Właśnie zauważyłem, że masz fryzurę trochę tak jak taki jeż. Takie białe, czarne i trochę jeż taki.
Tam jest roszpunka.
Ej. Ty jesteś blondyn.
Ale ty jesteś już w oknie. No. I teraz jest sobota, we wtorek jedziemy do WWA. Ja mogę, Hubert może, on nie może, ale jedzie. Bo już mam bardzo, bardzo skuteczny, zaplanowany plan, żeby okiwać macochę.
Bardzo skutecznie. Bardzo skutecznie zaplanowałem plan.
Plan, który ma okiwać macochę. No i chuj, pewnie no i najwięcej będzie kontentu z Warszawy, no i tyle, no i kurwa... Cięcie, pół. Nigdzie nie idzie wieść, a więc jesteśmy już 13 października, jutro jedziemy, jesteśmy 2 dni później. Słońce mi napierdala w oczy. Teraz jedziemy do Auchana, później pójdziemy albo na kebab, albo do Maka.
Możemy się tak...
I on obiecuje, że kupi. Tak, obiecuje, że kupi.
Co?
No, obiecuje Dziuba, że kupi ze mną.
A co ja kupię?
To, co ja będę chciał.
A co kupisz?
Coś jeszcze dzisiaj nagramy, no i jutro napierdalamy z cięciem. Pół.
Dobra,
O, jak ja?
Chciałbym być jak Wierzbicki.
Dziuba musiał pójść do domu, bo ten debil, kurwa, on przypomniał sobie pół godziny przed, że musiał zjeść.
Bo jest pierdolonym debilem.
Mamy jebaną, nie wiem, którą, 16?
Jest upośledzony.
Ta, już 16:13, czyli pół godziny minęło od tego, jak ostatnio nagraliśmy, ponad.
Kurwa.
A on kurwa dopiero wrócił. Także tak to wygląda.
O, ale chuj.
Jedziemy dopiero na autobus do Auchana. Tak pięknie to jest. No. Dziuba.
I później idziemy do Maka, gdzie Dziuba kupuje razem ze mną MK Crispy.
Tak.
MK?
Tak, co?
No tak.
Ja może też coś kupię, ale małego. Typu Two for You albo kurwa jakiś, nie wiem, chuj wie co. Dobra, nara.
Na przykład zestaw.
Siedliśmy.
Nagraj to jeszcze.
Nie.
Co nie?
To, po co, gdzie, jak.
Ciekawo, kto tu dryn dryn dron?
No.
Tata.
Hubert Piątkowski.
Tata.
No to bądźcie cicho. Halo? Śniadanie i obiad.
Śniadanie do kolacji.
No także jedziemy.
Wrócę na kolej.
Dobra, idziemy na kolejny autobus.
Nie. Deszcz padał i mi w łeb było.
Dojechaliśmy. Był autobus, w którym nie było tlenu dosłownie.
Bo Dziuba kurwa wszystko brał dla siebie.
<laughs>
Idziemy do Auchana, który znajduje
Frajer.
To żeby nie zmarnował się, no wiesz.
się tam. Ale jakoś zabrało, jak powiększyłem.
Żeby jakby ktoś zatruł powietrze.
No, tak, ale ładnie kałuża wygląda. Dobra, idziemy. Może zejdziemy do...
Zajebista wykładnia.
Ale na razie idziemy do Auchan.
Jesteśmy w Wuhanie tutaj.
Oj, mi wypadło.
Debil, tutaj. Pół liter. Icy Peach. Beach. Son of a bitch.
Czemu beach?
Bierzemy?
O kurwa, to nie wygląda zbyt ten.
To ja może jednak wezmę Oshi.
A ile oszy kosztuje? Na wycieczkę czy na... Dobra, zaraz będziemy dla Dziuby ustawiać na drugi telefon aplikację, bo jeszcze nie wiecie, ale dla Dziuby daję swój telefon za to, że siedzi na chujowym miejscu. Co nie, panowie?
Tak.
No. Dziuba, co ty chcesz? Chcesz mieć KFC Polska? Ale on wolno chodzi.
Nie wiem.
Skończyliśmy konfigurować dla Szymsona telefon. W sensie dla mnie, ale dla Szymsona.
Sigma Skibidi Ultra Breeze.
No, idziemy chyba tam do Maka, tak?
Giat.
Idziemy do Maka teraz. Będziemy w Maku makować.
A Dziuba ma mega giat.
Ja chyba nic nie biorę.
Bierzesz.
Dziuba bierz to samo co Franek, albo nawet jeszcze większy zestaw.
No, bo Dziuba się nie najadł.
I tego, no, tyle.
Ja się nie najadłem, jak teraz mi pali w gardło.
A ogólnie mój Pluton... A ogólnie mój plutonowy ma taki giat.
Dobra, idziemy do dworca PKP, już jest 6 rano.
Nie na dworze, przechodzimy przez...
Słońce zaczyna wschodzić.
Teraz idę spać.
<laughs> Nie no. Idziemy ten.
Opakowanie, nagraj to, nagraj to.
Debil. Debilu.
Dziuba, weź tutaj, weź taką pozycję do fikołka i się stocz stąd.
Jakbyś... Nie no, ale dobra.
Dziuba, no content zrób.
Idziemy do Maka. Zaraz się widzimy w Maku.
Ja nie idę.
Chyba zapomniałem nagrać z Maka wideo, ale teraz jesteśmy. Już po Maku. On ma nawet ten.
Przepraszam, Dziuba. Na czerwony przejechał, na czerwony przejechał.
Zielone mamy kutasy. No także idziemy do autobusu jakiegoś. Jakiego autobusu?
Numer 28.
Nie do autobusu.
To gdzie?
Tu.
Gdzie to? Co? Gdzie ty idziesz?
Idziemy do Złotnika.
Idziemy na przystanku.
O kur...
Ła.
Weź zrób zdjęcie i mi wyślij takie.
Pa jak w GTA, kurwa.
Wyślij. Ale zajebiście, ty.
Ej, chłopacy, chyba będzie...
Idziemy do domu, tak?
No.
Nie.
Tak.
Idziemy do domu?
Tak.
Tak.
Czemu?
Nie wiem.
Bo nie wiem, bo mi już, bo już nie mam co robić, nudzi mi się.
Nudzisz się?
Idziemy do home'a. Niestety.
Nie idziemy, po prostu siedzimy. Siedzimy i jedziemy, no wiecie.
No. Już trochę późno, ale jest dopiero 18:19.
Będziemy...
Ja już się z nimi pożegnałem, oni sobie pojechali. Ja tutaj zostałem, oni jadą pod swój przystanek, ja pojechałem pod ten. Miałem tutaj i przesiadłem się. Także no. Byłem właśnie w Żabce. Kupiłem sobie takie chipsy. Jak można zauważyć.
<clears throat> I mniej więcej przygotowałem się już delikatnie na jutro, ale to tylko delikatnie, zaraz wezmę więcej, także słuchaweczki. Telefon dla Dziuby, z którego zaraz muszę wyjąć kartę SIM i go zresztą naładować. Tak, powerbank, jak można zobaczyć, w pełni naładowany. I ubrania na jutro. To jest termoaktywne, także ten. Nie wiem, czy to założę. Takie tutaj rzeczy. I umyłem buty i się suszą pod oczywiście zimną farelką. Ty, w sumie suche są, ty. Pojebane, jak one się szybko wysuszyły. Siema. Dopiero wstałem. Ubrałem sobie pierwszą warstwę moją termoaktywną, bo było zimno. Założyłem okulary i pomyślałem, że żeby się rozbudzić, to zapalę światło i przywiążę buty. Później będę się pewnie pakował albo coś. Jak można zobaczyć, buty już są zawiązane. Nie tak samo chyba coś zjebałem, ale już mam to w dupie trochę. No także tak to wygląda. I idę się teraz dopakować. Dobra, wyszedłem sobie, że nie nagrałem dalej, ale co nie było co nagrywać, bo nic nie zrobiłem. Siedziałem tylko i nie wiem, i wysrałem się. Także idę już do autobusu. Uwaga! Jadę hulajnogą jednak. Zrobiło mi się tak, że miałem autobus, ale oczywiście nie wziąłem telefonu dla Dziuby. Frank mówi, że wziął i bolty są po 5 dych. Także zapierdalam ją. Przyjechałem. Już jesteśmy z Frankiem, ale zapomniałem nagrać pod tą parkerem. Poszliśmy tam i nie było Dziuby 20 minut po. I idziemy teraz do niego. I on kurwa, nie wiem co on. Nie ma go. Nie ma go. Nigdzie go nie ma. Właśnie się dowiedzieliśmy, że Dziuba kurwa śpi i jeszcze jak go budzi siostra, to on kurwa nie chce wstać podobno. Jebany chuj. Dziuba zaspał, ale udało się mu go namówić. Ja teraz biegnę po moją hulajnogę. Odparkuję ją. Jakoś to kurwa zgramy. Jestem sam na razie. Franek czeka na Dziubę. Zapierdalamy tam. Czy ja zapierdalam po hulajnogę? No. Dobra.
Dobra, kurwa, Dziuba jednak schodzi. Już Bolt zamówiony jest, już zapierdalamy. Znaczy nie zapierdalamy, na razie stoimy pod tą klatką. No ale Dziuba już schodzi i... No i zdążymy.
Wziąłem tą hulajnogę, zaparkowałem na mojej tej.
Kurwa, nigdy nic nie może pójść pomyśleć, zawsze jest jebany spontan i coś się odpierdala.
To wina Dziuby jebanego. Jezu, co za debil.
Ty też kurwa zapomniałeś telefonu i ten, ale no.
No ale kurwa, ja byłem na czas w miarę. Jeszcze było 10 minut do autobusu, byśmy na luzie zdążyli.
No.
Chyba nie powiesz mi, że kurwa, że zrobiłem gorzej jak Dziuba.
<laughs> Nie, nie, nie. Dziuba kurwa zaspał.
Kurwa, ile? 53 minuty po czasie, no zajebiście.
Nieźle mu poszło. Niezły wynik. O.
Jednak jest. Dziuba, kiedy ty wstałeś dokładnie?
Chwilę po tym, jak zadzwoniliście.
Kurwa, on jest taki kurwa duży.
Dojechaliśmy, jesteśmy pod Złotymi Tarasami. Idziemy do Złotych Tarasów. Nie nagrywałem, jak wysiadałem, bo było w chuj ludzi. Dobra, zamówiliśmy w Pasibusie. Mamy poczekać pół godziny, także chujowo. Co nie, Dziuba?
No.
No, ale czekamy i oby się udało. Rozumiecie, że jest 9, kurwa... Nie, co ja mówię? 12 i tu już jest tyle ludzi w dzień roboczy? Co się dzieje na przykład w sobotę tu?
Bo są kurwa bilety po złotówce, jest w chuj osób z innych miast.
Albo w nie...
W dzień roboczy pewnie nie jest aż tak.
Dobra, to już tyle w sumie. Czekaliśmy zamówienia. Jego przyszło od razu. Moje kurwa...
Jaki kurwa, zaraz też musiałem czekać w chuj długo.
No, 20 minut, znaczy no 10 minut, moje za pół godziny, a Dziuba jeszcze nie dostał. Czekamy na tego pasi kutasa, także ten...
Daję.
Dziuba poszedł po zamówienie. Co?
To chcę ci oddać.
Ale ile ty zapłaciłeś?
No.
Pierdolamy. Pałac.
Jest to kurwa absolutny top.
Zjedliśmy właśnie. I sądzimy...
Ale tak 4 się najadłem, więc później jeszcze na Burger Kinga, tak, z chęcią.
No tak, tak.
No.
Zajebisty jest. Idziemy od Pałacu Kultury, idziemy w stronę.
Złodzieje jadą.
Aha, okej.
<laughs>
Okay. Jedziemy, tak właśnie tam.
Ja myślę, że...
Mr. Burger, jakiś kebab. Kebab, kebab i ogólnie to jedziemy sobie.
Dziuba, pójdziesz kebaba?
Elegancko jest.
Chwila, zależy ile by kosztował kebab.
Ale piździ trochę teraz. Miliard złotych, oczywiście Dziuba, że tyle.
A ja mówię kosztował. No chyba,
Kurde, Dziuba,
Jesteśmy w Tigerze.
że trzy będzie.
ale ty jesteś łaskawy, nie będziesz musiał mi oddawać.
Był po drodze i patrzymy jakieś głupoty.
Tak, tak, nagraj mój kod do banku.
No dawaj. To. Także tak.
Czemu to są święteczki?
Wyszliśmy z tego Tigera. Idziemy na Muranów.
Wyglądam, jakby był przestraszony. Tak jak ten wczoraj dzieciak, któremu chciałem podłożyć nogę.
Ja nie wiem, gdzie idziemy. Gdzie idziemy?
Tak, do przodu.
Na. Okej, idziemy do przodu. No.
Takie miejsce się do przodu.
Usiedliśmy na chwilę na ławce. Skończyła nam się stamina. Siedzimy chwilę. Ale teraz wyruszamy w dalszą drogę. Po tak.
Jaka kątowa?
Wygląd.
Wstaliśmy i zaczynamy zapierdalać.
Wygląd. Budowa komórki grzybowej też się do tego przyda. Znaczy tego, jądra grzybowego. Kurwa, no tego chujstwa.
Nie wiem, gdzie idziemy. Ale skądś kojarzę to miejsce.
Do przodu. Ja wiem. Nie kojarzysz. No bo kurwa wygląda jak w Białymstoku.
Złodzieje jadą.
Dobra, debil, weź kurwa.
No powiedzieliście mi, jak to ma wyglądać.
Patrzcie, złodzieje jadą.
Chyba nie.
<laughs> Już nie.
Oni sobie do WC poszli, znaczy w sensie na razie Obrema. Ja nie wiem.
Baba.
Kto?
Nawrocki.
A co? A, kurwa. 5. Nie no to nie, to będziemy uniwersalni trochę, coś innego wymyślimy.
Na kile live idzie z nami na...
Pizza.
Dziw.
Nie no. Oho! Na mecz Jagiellonii, kurwa, nie. Na mecz czego on kibicuje?
Nie, kurwa, to nam wyjebie.
Nie. No właśnie, czemu on kibicuje?
Lechi.
O, no to widzisz.
Co to kurwa za budynek? Taj dziuby twarz.
Właśnie tak.
Idziemy tym? Dawaj, dawaj, rób sobie ten. No rób to. U, elegancko.
Nie mam okularów, to ten.
No. O.
Cześć. Będę pozwalał na więcej.
Dzieci.
Ta.
Idziemy na jakiś most, którego nie widać już. Z bliska nie widać, z daleka było widać. Jest taki ogromny. Co nie, Dziuba?
Oczywiście, że tak.
Tak, dlatego idziemy teraz tu. Dobra, i czy on się zatrzyma, czy nie?
O.
Tak.
Tank.
No jak widzisz, zanim dojechać, to
Ta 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 ra ra ra. Doszliśmy na jakiś popierdolony most. Tak to chciał Obremski. Siadajmy tu.
O, to są
no pewnie zajęte.
No pewnie tak. Nie wiem, czy nagrywałem, ale usiedliśmy na murku, bo było kurwa tak bolały nas nogi, że kutas. Siedzę na telefonie, to tam, o, dobrze widać.
Co?
Ty, widać tak dobrze materiał twojej tej. O, kurwa, jak dobrze.
Wychodzi z portu.
Poszliśmy z tego mostu.
Nie wiem, zajebałby mnie.
Tutaj jest dobrze.
Co?
No właśnie co? Ale fajny jest samochód. On wtedy robi tak.
Zaraz idziemy. Idziemy na rondo Daszyńskiego, czy tam w stronę tego, Złotych?
Co?
Strona złota.
Idziemy na Daszyńskiego, czy w stronę Złotych?
Daszyńskiego wrócimy jakimś jebanym autobusem, bo jak chuj jedzie jakiś w centrum, albo tramwajem.
No i nagle się okazuje, że kontrola biletów.
To kurwa kupimy bilet. Musisz tym nosem tak robić.
No będziesz musiał znowu pożyczyć mi.
Ja bym się postarał. Masz, nie, teraz jak coś będzie, masz iść coś kupić, kurwa, albo raz, żeby ci rozmienili, masz mi kasę moją oddać.
Ale jakim Czekaj.
Jak coś kupię i mi rozmienię.
Idziemy do metra. Teraz. Wszystko wygląda tak samo, wyszliśmy tym samym kurwa mostem. Kurwa, nie nagrałem tego, ale przejechaliśmy się metrem, mam tu bilety.
No właśnie, czemu nie nagrałem?
I... No zapomniałem, wy mi nie przypominacie. I ten,
Musimy teraz jeszcze raz się przejechać.
Myślałem, że nagrałeś.
i idziemy teraz, nie wiem, do tego sklepu z...
Jeszcze nie.
Idziemy tam, no ja chcę tam iść i co ty chcesz tu robić innego? Nie, idziemy tam.
Kurwa, żeby pójść na końcu do niego.
Nie. Po co?
W końcu to idziemy do metra.
Bo lepiej.
Nie, będziemy się zastanawiać.
Właśnie nie. Na końcu idziemy na pewno.
Nie, idziemy tam i tyle. Także no. Tak to wygląda bardzo ładnie. Idziemy.
No mam sobie ofertę telefon.
Tu była ta wieża. Samsung. No i idziemy do tego sklepu. Dziuba. Ostatni film był z tej budynku. Poszliśmy później do Kuchni Świata. Kupiłem sos, oni kupili nie wiem co. I jeszcze ja kupiłem perfumy dla mamy w innym sklepie. A oni kupili te napoje Chupa Chups. I teraz czekamy na jedzenie, w sensie ja zamówiłem KFC, Franek tam stoi, czeka. My na niego, żeby zjeść KFC. Tak? Tak, Dziuba? No. On już dostał zamówienie, w zasadzie to już zjadł. Stawił pomidora jak zwykle, ogórki, sałatę. A Dziuba w słuchawkach jest jak debil, jak zwykle. Bo nie słyszy mnie. Spierdalaj Dziuba. Jeb się Dziuba. Kutas ci w dupę Dziuba. Jeb się Dziuba. Kutas ci w dupę. Chuj. O kurwa, usłyszał kiedyś. A i tak nawet nie wie, co mówię.
Nie zgadzam się.
Wyszliśmy z galerii, zaszliśmy do do Media Markt Spentu i wracamy, mamy 22 minuty do pociągu. Wracamy na dworzec. Niestety, wyszliśmy z galerii, bo chcieliśmy się jeszcze przejść tutaj, szczególnie ja. I zrobiliśmy dla Dziuby zdjęcie i idziemy do domu. Stoimy na peronie.
Żegnania.
Chuj, dobra, nara. Kurwa, zajebiście. Nie, dobra. Cześć.